Trzeba drzeć do przodu, <laughs> ale spokojnie, no spokojnie, żeby bez, bezpieczeństwo przede wszystkim, tak? Bo to i na rowerze, i na kajaku to no, trzeba uważać i przede wszystkim kamizelki mają być dopięte. To zresztą koledzy będą pilnować tam przy wsiadaniu na kajaki.
A ciężka trasa jest?
E, znaczy ciężka to jest może o tyle, że to są trzy dyscypliny skumulowane, yy, no i, ale można rekreacyjnie też. Jest tutaj sporo osób, ja też zachęcałem do tego, żeby po prostu lajtowo można sobie podejść do tego, do, przejażdżka na rowerze, nie wyścig, tylko przejażdżka, przejażdżka kajakiem i jakiś truchcik yy, biegiem, więc to każdy może zrobić, naprawdę prawie każdy, który jest troszeczkę aktywny i, i nic trudnego. A dla harpaganów, których tutaj jest ohoho, też jest pewne wyzwanie, bo jeśli ktoś chce tempo tutaj zrobić sobie fajne, no to może rzeczywiście się zmęczyć.
Ma pan już dane, jak idzie wędkarzom nad Parsętą?
Tak, cztery ryby są, to jest, są dane sprzed y, pół godziny, że już mamy cztery ryby. Jedna piękna już tam jest y, do, dowieziona, ponad cztery kilo. Ponad cztery kilo czy więcej? No dobra, nieważne. W każdym razie y, są i to już zawody są udane w tym momencie, już w tym momencie. A do godziny trzynastej to jeszcze może się wydarzyć. Trochę się martw-, martwiłem, bo, bo wieści z nad Parsęty dochodziły takie, że ryby nie ma. A tu proszę, na naszą biesiadę e, postarały się. <laughs>
Liczę tylko na to, żebym dojecha, dobiegła, tak? Dobiegła do, do, do mety i, i, i nie padła. Ty, tylko tyle, także na żaden tam wynik. No ale wiadomo, że duch sportu jakiś tam jest, tak? Uprawia człowiek sport, więc na pewno też będę dawała z siebie wszystko.
A przeprawa kajakiem będzie dużym wyzwaniem?
Na pewno tak, w jakiejś mierze, chociaż ja jestem żeglarzem, zdarza mi się też naszą Parsętę odwiedzać właśnie na kajakach i to tak rekreacyjnie i sportowo, także nie jest to pierwszy raz, także nie będzie tak źle.
Jak wiele kobiet dzisiaj startuje w gonitwie?
No, patrząc tutaj po tych, po tych wszystkich uczestnikach, to niewiele tak naprawdę. A sama się dziwię, bo, bo jednak tych kobiet, które uprawiają sportów, jest dosyć dużo, aczkolwiek myślę, że z roku na rok będzie tych kobiet coraz więcej.
Jak pani ocenia tego typu inicjatywę, wydarzenia?
Ja uważam, że to jest w ogóle rewelacyjne wydarzenie, jakby połączenie dwóch jakby aspektów, bo z jednej strony aspekt społeczny, tak, czyli ludzie spotykają się, jest biesiada, jest jedzonko, tak, ludzie mogą ze sobą porozmawiać, a z drugiej strony podkreślamy walory, walory naszego regionu, e, czyli naszą piękną rzekę Parsętę, e, też właśnie te drogi, dróżki, e, wszystkie, także no, naturę mamy przepiękną i dlaczego nie wykorzystać jej też dla zdrowia, dla, dla aktywności. Uważam, że to jest rewelacyjny pomysł połączenia właśnie sportu, e, czyli takiej aktywności razem z, z takim aspektem właśnie społecznym, że ludzie się spotykają, potrafią ze sobą rywalizować, jak również czerpać przyjemność właśnie z takiej biesiady łososiowej.
Ile dzisiaj w sumie łącznie przejedziecie, przebiegniecie i przepłyniecie?
No właśnie, z tego co się zorientowałam, to jest dziesięć kilometrów jazdy rowerem i to wcale nie po takiej prostej drodze jak stół, tylko właśnie jest żużel, są drogi polne, szutrowe, także, także nie jest taka łatwa trasa. Później jest siedem kilometrów kajakiem, a później około pięć kilometrów rowerem. Łącznie to mamy ile? siedemnaście, dwadzieścia dwa, tak? dwadzieścia dwa kilometry łącznie.
Trzeba było się jakoś fizycznie albo mentalnie przygotować do tej imprezy?
To znaczy tak, ja reprezentuję tutaj Stowarzyszenie Kołobrzeg Morzem Sportów, także my na co dzień biegamy, także tutaj dzień w dzień dyszka, dyszka była zrobiona, także kondycyjnie mam nadzieję, że jesteśmy przygotowani. Jest nas dosyć spora grupa, reprezentujemy właśnie Kołobrzeg, także myślę, że wszyscy są przygotowani, ze względu na to, że po prostu na co dzień uprawiamy Sport, nie tylko bieganie, ale też inne, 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 inne jakby dziedziny sportu, także myślę, że damy radę. <laughs>
W zeszłym roku było fajnie, udało się trzecie, także no powtórzyć rezultat z zeszłego roku byłoby super. No a ograć wójta to już wiadomo, to już w ogóle bajka, no.
Sprawa prestiżowa, tak?
Dokładnie.
A jak długo trwały przygotowania do dzisiejszego wyścigu?
To znaczy rower i bieganie to praktycznie od ostatniej biesiady łososiowej to regularny trening, z małymi przerwami w zimę, bo rowerem to tak trochę ciężej. No a kajak to ostatni raz trenowałem tydzień temu i to był pierwszy i ostatni trening przed wyścigiem od ostatniej biesiady, także tam będzie ciężko, ale będziemy nadrabiali biegiem.
A, czyli z biegiem najlepiej jak gdyby u was.
Biegiem najlepiej, no będzie duża strata na kajaku, jestem o tym święcie przekonany, bo widziałem, jak to wyglądało w zeszłym roku yy, i wiem, że potem trzeba będzie szybko biegać.
Jest trochę dziewczyn, zamierzacie im dać jakieś fory?
Jak najbardziej, panie przodem.
Tu mamy na tą chwilę trzydziestu dwóch zawodników, jest nas sporo. Zaczynamy startem. Tutaj widzicie, gdzie są te pasy, dwa słupki takie mamy czerwone, stąd będzie start. Start będzie na miejscu. Stoimy oczywiście, każdy sobie ustawia, ustawia się rowerem w dowolny sposób. Będzie na miejsca, gwizdek długi, ruszamy.
Ja startuję po to, żeby poziom podciągnąć, no póki co, nie? Także niech się chłopcy no, mobilizują, niech ściągają coraz to tam nowych zawodników, o to chodzi, no. Yy, Przemek, Przemek!
A, gratulacje. No.
Ciężko było?
E, powiem, no ciężkie momenty, różne takie i ciężkie i to, e, e, to tą konkurencję, że tak powiem, my dopiero poznajemy, ja tak samo. To jest, to jest, to jest niesamowite, takie kilka momentów jest takich ciekawych, że, że hej. <laughs>
Z jakimi głosami pan się tutaj spotyka?
E, jeśli chodzi o tą, e, o tą przygodę, no nie no, z samymi raczej na plus, no. Nie raczej, tylko zdecydowanie na plus, każdemu się podoba. Nawet kibicom, którzy tego nie robią, ale jest wiele osób, które myślą, żeby się przygotować. Trochę osób rekreacyjnie, trochę sportowo podchodzi do tego, także super, pod, podoba się tak ta w ogóle, ta dyscyplina sportu. Warto się ruszyć za biurka, bo lepiej się wtedy pracuje, tak? Jaśniejszy umysł jest. <laughs> Zdecydowanie, także za zachęcam kolegów samorządowców i wyzywam wszystkich do, może niekoniecznie do walki, ale do wspólnej zabawy w przyszłym roku. Czy w ogóle na jakich, jakichkolwiek innych imprezach sportowych, czy w Kołobrzegu, czy gdzieś. Warto, warto uczestniczyć. Mniej przecinania wstęg, a więcej <laughs> aktywności z ludźmi. O, tak to widzę.
Trasa ciężka, ale super. Naprawdę warto. E, chyba ten rower, w ogóle jechałam na pożyczonym rowerze. W ostatniej chwili gdzieś tam pan Piotr Ryćko mi udostępnił tak <laughs> ad hoc za pięć dwunasta. I tak dziwnie, bo tak jak na swoim rowerze to też trochę inaczej, ale dałam radę, także najważniejsze, że pobiegłam wśród facetów i zajęłam dobre miejsce.
Rozumiem, że reszta, reszta pań gdzieś daleko za panią została.
Tak jest. <laughs> Nie mogło być inaczej. O, także super. A ten bieg, gonitwę łososiową dedykuję wszystkim wspaniałym kobietom.
Jeżdżę na rowerze, ryb nie łowię, ale to jeżdżę amatorsko, w zawodach nie uczestniczę.
To może przynajmniej z chęcią weźmie pan udział w biesiadzie.
Na pewno.
W tej chwili wkładamy mosiężną blaszkę. Uderzamy młotem czterokilogramowym. Jest u góry część, yy, jedna strona monety i druga.
Sworzeń z matrycą na
Trzeba siłą, siłą uderzyć i wychodzi taka moneta.
Pierdut Badu. No jedno, co można powiedzieć, że jest to naprawdę stanowisko z repliki.
Przepraszam, ja może tak, bo tutaj widać tego łososia na tym.